Dzień dobry, dzień dobry, kochany koziorożce. Z tej strony Wróżka Roza. Dzisiaj chciałam zaprosić Was na horoskop na miesiąc sierpień 2021. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, to jest horoskop ogólny, ale to, co usłyszycie, może jest ważną wskazówką dla Was. Jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. I jeżeli ktoś chce skorzystać, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i wtedy <clears throat> powinny Wam pojawić się wolne godziny do ustalenia czytania indywidualnego. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnego dnia, tak? Aż Wam w kolejnym dniu godziny się nie pojawią. Godziny są wyznaczone według polskiej strefy czasowej, tak? Także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź z innego kontynentu, musicie sobie obliczyć czas według polskiej strefy czasowej, tak? I wtedy sobie tam wyznaczyć, żeby Wam pasowało. Ja z kolei dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za to, że ze mną jesteście. No, cieszę się, że kanał się buduje, tak? Także osoby, które mnie oglądają i słuchają, a jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam. Wciśnijcie suba i naciśnijcie na dzwona, dostaniecie powiadomienie o nowych nagraniach. A póki co nie będę przedłużać, jedziemy z koksem. Zobaczmy, drogie koziorożce, co u Was będzie się działo tutaj w finansach w miesiącu sierpniu. Już patrzymy. No być może pracujecie ze swoją połówką albo myślicie o urlopie, o wypoczynku, o wspólnym wyjeździe, tak? Tutaj. I no zobaczymy. Może też być pomysł na jakieś szkolenie, tak? Tutaj w pracy. No, drogie koziorożce, macie swój czas też, tak? Spełnienie, stabilizacja finansowa, ale też może będzie trzeba rozpocząć jakiś nowy projekt i troszeczkę się pouczyć. Uważajcie też na plotki, bo mogą co niektóre osoby Wam zazdrościć. Jednym słowem, róbcie swoje, robicie to, co kochacie i to jest piękne. I nie skupiajcie się na tym, że ktoś Wam odradza, nie, to Ci się nie uda. To są tej osoby blokady. Wy macie robić swoje, skupiać się na swoich potrzebach, na swoich, na swoich pasjach też, tak? Każdy jest indywidualnością. Dobra, patrzymy, co tutaj dalej, co dociągniemy. No być może dostaniecie propozycję awansu i tutaj będzie trzeba, tylko nie blokujcie się, słuchajcie, nie blokujcie się, róbcie to, co swoje, bo Zwracajcie uwagę na równowagę i również ktoś może z przeszłości się pojawić, kto może wzburzyć tutaj wasz porządek, chaos wzbudzić. Wy musicie zwrócić uwagę na równowagę, tak? Czyli tutaj zastanowić się, co wy tak naprawdę chcecie, bo no ta druga osoba właśnie może tutaj wzbudzić jakiś niepokój po prostu w waszym wnętrzu. Wy macie patrzeć z pokorą, wy macie się nauczyć cierpliwości, równowagi. Dzięki temu będziecie obrastać w siłę. Macie robić swoje, nie przejmować się tutaj innymi rzeczami, tak? Czyli tu no, robić swoje, robić w tym kierunku, by działać, po prostu szybko działać i nie słuchać innych, tak, że tobie się to nie uda, czy to są jego blokady, bo te osoby, które będą tak mówić, będą wzbudzały w was wątpliwości i będą sprowadzały was do chaosu, że w waszych myślach będzie się robił kocioł. Nie możecie do tego dopuścić, tak? Absolutnie, że wtedy będziecie stawać przed wyborem, czy mi się uda, czy nie uda. Nie, wy macie robić swoje, to co kochacie i wtedy będziecie stali stabilnie, zabłyśniecie, będziecie mieli okazję pokazać, że to jest wasz czas, drogie koziorożce. No dobra, zobaczymy, co tutaj w uczuciach dla koziorożca, co się będzie działo w miesiącu sierpniu. Koziorożec. Koziorożec, uczucia. Koziorożec, uczucia. Miesiąc sierpień 2021. Już patrzymy. Koziorożec. No znowu są kochankowie, słuchajcie. No może ktoś tutaj się pojawić w waszym życiu. Osoba samotna po przejściach i będziecie się zastanawiać, czy wejść w ten związek. Może będziecie wybierać między dwoma osobami. Niemniej tu jest mowa o tym, żeby zachować umiar, nie spieszyć się, tak? Czyli spiesz się powoli, jak to się mówi. No i właśnie cały czas są te wybory, tak? Czyli dwie buławy, to umiarkowanie też mówi o tym, tak? Czyli tutaj nie spieszyć się. Dobrze, już patrzymy, co nam karty dopowiedzą, o co tutaj chodzi.
Może, bo też dwie buławy to mówią taka karta bramy, tak? Czyli może tutaj chodzi też o pokonanie siebie, przerobienie coś w sobie, również pokochanie samego siebie. Bo ta strzała Amora, zobaczcie, już Was dotknęła. Być może tutaj chodzi o to umiarkowanie między popędem seksualnym, a uczuciem i duchowością. Może tutaj o coś chodzić. No ale dociągniemy, zobaczymy. Zobaczcie, znowu jest to umiarkowanie. Być może tu właśnie chodzi o tą energię seksualną, tak? Buławy też mówią o seksie. Za czymś tęsknicie lub za kimś, może jeszcze za kimś z przeszłości. I tutaj może chodzi o to, że pojawia się nowa osoba i wy nie wiecie, kogo wybrać, bo może liczycie, że ta osoba z przeszłości do was wróci, tak? Ale słuchajcie, no otwórzcie się na to nowe, bo tutaj są piękne dwa kielichy, tak jak i w pracy były dwa kielichy, więc może tu chodzi o to, że poznajecie miłość, nową miłość w pracy i powinniście się otworzyć na to. No i to jest szansa na stały związek, słuchajcie. Na stały związek. Piękne karty, słuchajcie, no dwa kielichy to są najpiękniejsze karty miłości, mówiące o zgranym, pięknym związku. Być może musicie dokonać wyboru między tym, czy będziecie samotni, czy będziecie w związku. Więc super karty. No dobra, zobaczymy teraz, kochani, co tu u Was w energiach ogólnych i w zdrowiu. Co tu się będzie działo? Zdrowie. Zdrowie dla koziorożca. Zdrowie. Energie ogólne i zdrowie. Zwracajcie uwagę na sen, również poziom cukru, tak? Bo tutaj może być problem z niewysypianiem się albo za dużo śpicie. Poziom żelaza w organizmie też. Może też praca duchowa, coś przeznaczone, jakiś przyjaciel Wam przeznaczony. Może Wam tu pomóc w drodze albo Was blokować również, że może Was zamknąć w tej klatce, tak? Więc tutaj Wy musicie wyznaczać swoje granice, tak? Nie pozwalać, by ktoś tutaj Was blokował. Jeżeli macie zwierzaki, wychodzić z nimi na spacery. Tutaj też to jest droga do szczęścia, tak? Że ktoś, możecie kogoś po prostu poznać, by podczas spaceru i też coś wspólnie działać, tak? Dom również może oznaczać wasze ciało, tak? Czyli tutaj może zadbać o suplementy diety, o układ immunologiczny, odpornościowy, jak i również może być tak, że możecie być okazać się, że macie alergię na czworonogi, więc tutaj dbać o siebie, tak? Spotykać się z przyjaciółmi, nie zamykać się w domu, bądźcie otwarci, bo tutaj może się coś zadziać, coś pięknego, co Wam jest przeznaczone. Gwiazda mówi też o przeznaczeniu, jak i również klucz, czyli coś też może być karmicznego. Piękne karty, bardzo ciepłe. No i w domu też piękna, ciepła atmosfera rodzinna, przyjaźń. No bardzo dobrze, piękne, piękne energie koziorożce. No i zobaczymy, co Wam powiedzą karty rady. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Spokój, czyli tutaj chodzi o ten spokój wewnętrzny, to co się w Was dzieje, tak? Czyli tutaj o to chodzi. No i zobaczymy drugą kartę rady, co tutaj nam się chce pokazać. Już patrzymy. Poczuj swoją siłę i moc, tak? Czyli poczuj swoją wartość. Pamiętaj, że jesteś osobą wartościową, że jesteś królem swojego losu i nikt nie ma prawa rządzić tobą i ty masz wyznaczać swoje cele, ty masz wyznaczać i zaznaczać swoje marzenia i robić wszystko to, by te marzenia realizować, tak? Nawet jeżeli się tam podwinie noga, jeżeli coś nie pójdzie po waszej myśli, no to nie poddawać się, tylko iść dalej naprzód, tak? Próbować po raz kolejny, ale nie popełniać też tych samych błędów. Moi kochani, to by było na tyle. Jeżeli film Wam się podobał, to ja oczywiście zachęcam do łapek w górę, do komentarzy. Dajcie znać, z kim film rezonuje. Przypominam też, że kolejność filmów jest teraz nagrywana według Waszej aktywności, także zachęcam do subskrypcji, do komentarzy, do lajków, do udostępniania. No i co jeszcze? No jeżeli wyjeżdżacie oczywiście na urlop, to życzę udanego wypoczynku, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń, tego, co sobie życzycie, rozwoju duchowego i zdrowia przede wszystkim, bo w zdrowym ciele zdrowy duch. No i ściskam Was cieplutko. Buziole. Pa, do następnego razu.